Dzień dobry, nazywam się Sylwia Świech i reprezentuję firmę Efficient Insurance Solutions, w skrócie A C E.
Nazywam się Sergiusz Szarata i reprezentuję firmę M J M Risk Management.
Sergiusz i ja reprezentujemy dwie spółki, które postanowiły połączyć swoje mocne strony i efektem synergii przygotować dla Państwa innowacyjną ofertę. Ofertę, która zapewni Państwu pełen outsourcing szkód, jak i korzyści finansowe. Natomiast użytkownikowi pojazdu zapewni wsparcie w czasie zgłoszenia szkody oraz kompletowaniu dokumentów czy organizacji naprawy. Mamy doświadczenie w tym zakresie. A C E działa na rynku od szesnastu lat, wspierając usługi usługami likwidację szkód, takimi jak organizację napraw pojazdów, organizację wynajmów pojazdów czy weryfikację nadużyć. Nasze procesy, które przejmujemy od naszych partnerów biznesowych, są krótsze około dwadzieścia procent i realizujemy to dzięki wprowadzeniu automatyzacji poprzez voiceboty, mailboty lub poprzez optymalizację procesów realizowaną poprzez machine learning czy automatyczne algorytmy. Automatyzacja i zwinność to nasze A C E-owe D N A. czterdzieści pięć procent procesów w naszej spółce realizowane jest automatycznie. Dla przykładu podam jeden z nich, to jest rejestracja szkód. Przyjmujemy miesięcznie około dwudziestu tysięcy szkód, z czego sześćdziesiąt procent przyjmowane jest przez automatycznego konsultanta, czyli znanego inaczej voicebotem. Nasze voiceboty potrafią wydawać proste decyzje odszkodowawcze, to około dziesięć procent wolumenu.
Natomiast M J M Risk Management to szkoda widziana oczyma klienta. Klienta zakładu ubezpieczeń, klienta firmy leasingowej, flota samochodowa, generalnie posiadacza polisy w ręku. Monitorujemy dziesiątki tysięcy szkód na mieniu komunikacyjnym i majątkowym. Monitorujemy je w imieniu klientów głównie grupy M J M, między innymi Volvo Truck czy dwieście pięćdziesiąt innych flot samochodowych. Monitorujemy je poprzez wszystkie etapy występujące w procesie likwidacji szkód, czyli już począwszy od etapu przyjęcia zgłoszenia, wstępnej weryfikacji pokrycia, organizacji usług technicznych, kończąc po maczowaniu informacji finansowych z decyzji i faktur.
Sylwia wspomniała już, że jesteśmy dzisiaj przed Państwem jako połączone siły, aby przedstawić coś nowego. Nowe rozdanie, świeżość i coś, co nadąża nad zmieniającym się światem. Dla większości z Państwa znane są i niczym nowym są takie elementy jak sieć naprawcza czy generowanie przychodów z tejże sieci. Natomiast my chcielibyśmy zwrócić Waszą uwagę na jakość, efektywność, a to wszystko obudowane technologią. To wszystko idealnie mi się łączy z tym, o czym wspomnieli nasi poprzednicy. Jeżeli w nadchodzącym czasie ten czas, to nie musi być plaża, to będą wyzwania, to może skupmy się na efektywności. I to właśnie dostarcza L S dwadzieścia cztery. Jesteśmy wyznawcami hasła posprzedaż buduje sprzedaż. Naprawdę w to wierzymy. A śmiem twierdzić, że szkoda komunikacyjna, szczególnie szkoda komunikacyjna, czy szkoda generalnie na mieniu i płynne przejście przez ten proces buduje niezwykłą relację pomiędzy korzystającym a firmą leasingową. Tym samym dochodzi do naprawdę zbliżenia tych stron, co jest istotne przy odnowieniu umów.
Zapraszamy na film o naszej usłudze.
L S dwadzieścia cztery to narzędzie, które rewolucjonizuje zarządzanie szkodami. Dzięki zaawansowanej technologii wyznaczamy nowe standardy i wprowadzamy rozwiązania przyszłości. Od dzisiaj wszystkie połączenia klientów mogą być odbierane w pierwszej sekundzie. Nasz VoiceBot zapewnia natychmiastową pomoc dla dowolnej liczby Twoich klientów. Równocześnie przez całą dobę. Szybka reakcja, bez czekania, wiele połączeń naraz. L S dwadzieścia cztery to także automatyczna wymiana danych w czasie rzeczywistym pomiędzy firmą leasingową, warsztatami, ubezpieczycielami i innymi instytucjami. VoiceBot natychmiast przekazuje dane od klienta oraz pobrane z systemów zewnętrznych. System automatycznie koordynuje naprawy, minimalizując czas przestoju oraz koszty operacyjne, co pozwala skupić się na tym, co najważniejsze – prowadzeniu firmy bez zakłóceń. Wybór serwisu następuje w oparciu o jego dostępność oraz oceny jakości wykonywanych napraw. W sercu systemu L S dwadzieścia cztery znajduje się panel klienta, który gwarantuje pełną przejrzystość wszystkich procesów. Klienci mogą samodzielnie zarządzać swoimi zgłoszeniami, co przyspiesza reakcję i podnosi efektywność operacyjną.
Ty i Twoi klienci jesteście na bieżąco z wszystkimi kluczowymi informacjami. To skraca czas reakcji i zwiększa zaufanie do Twojej firmy. W L S dwadzieścia cztery rozumiemy, że zgłoszenie i obsługa szkody to kluczowy test jakości obsługi klienta. Dlatego postawiliśmy na najwyższą efektywność i błyskawiczną reakcję. Skorzystaj z L S dwadzieścia cztery i zainwestuj w przyszłość swojej firmy już dziś.
Tak jak przedstawiliśmy na filmie, technologia, optymalizacja i jakość to filary naszej oferty. Dzięki nim działamy proaktywnie w każdej sytuacji. Nasze voiceboty, mailboty nie chorują. Nie straszna im nawet jesienna aura, którą mamy teraz za oknem. Jesteśmy również przygotowani na awaryjne sytuacje, takie jak gradobicia. Mamy scenariusze rozmowy dla voicebotów właśnie na te sytuacje. Dzięki temu jakość i terminowość usługi są u nas niezależne od pogody czy od ilości spraw, którą otrzymujemy. Technologia pomaga nam również w pozyskiwaniu informacji, co się dzieje w procesie. Każda interakcja z klientem czy procesowa jest zapisywana w systemie, a my na bieżąco ją monitorujemy, a jeżeli trzeba, to kalibrujemy. Wszystkie wyniki są jawne i dostępne dla całego zespołu na telewizorach. Dzięki temu mobilizuje to ich do działania, a liderów do włączania bądź wyłączania automatów. Efektem tych wszystkich działań jest czterdzieści tysięcy rozmów telefonicznie miesięcznie z K P I dziewięćdziesiąt pięć procent odbieralności do jednej minuty. Nie tylko na technologii budujemy naszą ofertę, ale również na silnym zespole konsultantów. W naszym call center mamy zespół przygotowany do obsługi Państwa spraw. Na bieżąco dbamy o ich profesjonalizm poprzez szkolenia sprzedażowe czy opiekę lidera lub trenera.
No dobrze, mamy już sprawne call center. Call center naszpikowane technologią, voicebotami, ale voiceboty, przynajmniej na chwilę obecną, nie dokonają naprawy pojazdu. Kolejnym wyzwaniem w takich biznesach jest zorganizowanie pokrycia warsztatami samochodowymi. Pokrycia, które zagwarantuje naprawę wszystkich rodzajów pojazdów, wszystkich marek występujących w portfelu firmy leasingowej. A to jeszcze mało, bo wielokrotnie mamy do czynienia z sytuacją, kiedy klient życzy sobie, aby jego pojazd był naprawiany w konkretnym serwisie ściśle związanym z punktem dealerskim, w którym odbierał pojazd. No cóż, takie życzenie klienta. I co my na to?
L S dwadzieścia cztery współpracuje na dzień dzisiejszy, a jest to wartość dynamicznie zmieniająca się i poddawana weryfikacji jakościowej z dwieście osiem serwisów autoryzowanych, sto dziewięćdziesiąt sześć nieautoryzowanych, sto dwa serwisy specjalistyczne. Co istotne, już na pierwszych etapach szkody, w momencie przyjmowania zgłoszeń szkody, system nasz ma zaszyty algorytm. Algorytm, który zawiera pewne elementy podstawowe, które zawsze muszą tam występować, oraz elementy, które możemy dobudowywać wraz z państwem. Takimi elementami są między innymi marka pojazdu, czy miejsce zamieszkania, funkcjonowania klienta. Tymi zmiennymi może być scoring jakościowy, czy też wiek pojazdu, bo jeżeli się tak umówimy, to wiek pojazdu może decydować, czy w pierwszej kolejności będziemy sugerować klientowi serwis autoryzowany, czy nieautoryzowany, w ten sposób wypracowując odpowiednie, mając wpływ na wyniki szkodowe waszych umów generalnych. Warsztaty dokonują naprawy, ale poza dokonywaniem napraw również kompletują dokumentację. Warsztaty w imieniu L S dwadzieścia cztery świadczyć mogą również dodatkowe usługi, jeżeli tak się umówimy. Chodzi tu między innymi o nieodpłatny pojazd zastępczy na czas naprawy, czy usługa door to door. I dosłownie ostatnie zdanie w tym bloku tematycznym. Padały tu już te wątki, więc nadmienię do nich tym bardziej. Jesteśmy wrażliwi na kwestie środowiska naturalnego. Podążamy za tym, co zmienia się w świecie. Dlatego też, jeżeli będzie taka wola naszego partnera, kwestie E S G, gospodarki o obiegu zamkniętym, te elementy, na te elementy jesteśmy otwarci, aby wypracować odpowiednie rozwiązania, będące konkretną odpowiedzią na te kwestie.
A to nie wszystko. Dobrze wiem, mimo wieloletniego doświadczenia w sektorze ubezpieczeń, że gdy mam szkodę, to jestem w szoku, bo nie wiem, co robić, bo drugi uczestnik coś do mnie mówi, jeszcze twierdzi, że to jest moja wina, że policja o coś pyta. A co dopiero ktoś, dla kogo jest to pierwsza szkoda w życiu, a styk z ubezpieczeniem ma tylko wtedy, gdy opłaca składkę. Dlatego właśnie co należy zrobić po szkodzie, bądź co się dzieje później, to najczęstsze telefonów na inf-, najczęstsza przyczyna telefonów na infolinię. Co z tym robimy? Zapobiegamy. Nasza infolinia, voiceboty działają dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu, przyjmują zgłoszenia szkód. Następnie informują, co się z nią dzieje poprzez powiadomienia, S M S, e-mail. Dostępne są również informacje na panelu klienta czy poprzez właśnie voiceboty.
Z doświadczenia w organizacji napraw pojazdów wyodrębniliśmy również informacje na temat stanu naprawy, jak data oględzin, kiedy rozpocznie się naprawa, a przede wszystkim kiedy naprawa się zakończy, bo każdy z nas najbardziej lubi jeździć swoim samochodem. Nasze systemy połączone są z systemami serwisów, leasingów, towarzystw ubezpieczeń czy systemami, systemami kalkulacyjnymi przez A P I. Dzięki temu przepływ danych następuje bezpiecznie i szybko.
I na koniec temat wielokrotnie pomijany, traktowany po macoszemu, nie wiem dlaczego, temat raportów. Raportów, które w tym obszarze, o którym mówimy, wielokrotnie sprowadzają się jedynie do cyklicznego dostarczenia zbiorczej informacji o ilości zamkniętych szkód w danym okresie rozliczeniowym, podsumowania, podsumowaniu wartości wypłaconych odszkodowań, no i oczywiście naliczonego wynagrodzenia dla uczestników projektu. My oczywiście te dane również dostarczamy, natomiast zachęcamy naszych klientów, aby wraz z nami analizowali kolejne dane, które jesteśmy w stanie dostarczać. Wierzymy bowiem, że te dane to jest kopalnia wiedzy i możliwości biznesowych. Z życia wzięte decyzje o budowie in-house'owych rent-a-car dostarczających pojazdy zastępcze na czas naprawy podczas nieszczęścia korzystającego to tylko przykład.
Znając oferty rynkowe, mogę śmiało powiedzieć, że oferta L S dwadzieścia cztery jest innowacyjna na rynku i składa się z czterech fundamentów. Jakość. Trzymamy jakość niezależnie od sytuacji. Komplementarna usługa. Jesteśmy od początku do końca. Od zgłoszenia szkody po zakończenie naprawy fakturą. Nowoczesne technologie, sporo o tym mówiliśmy, voiceboty, mailboty czy algorytmy automatyczne i korzyści finansowe, czyli optymalizacja kosztów po stronie partnerów.
System, procesy, ludzie gotowi są na wdrożenie w Państwa środowiska. Zachęcamy do przetestowania nowej jakości. Zapraszamy do rozmów, dyskusji. Jesteśmy do Państwa dyspozycji podczas tych dwóch dni konferencji. Rozpoznacie nas Państwo po specjalnych holderach. I na sam koniec, ponieważ filmem zaczęliśmy, filmem również chcielibyśmy zakończyć. Będzie to krótki obraz podsumowujący korzyści wynikające ze współpracy z L S dwadzieścia cztery. Dziękujemy, zapraszamy.
W L S dwadzieścia cztery korzystamy z najnowocześniejszych technologii, aby zwiększać efektywność i kontrolę procesów wokół umowy. Jakość usług i technologia L S dwadzieścia cztery prowadzą do zwiększenia liczby napraw realizowanych w sieci warsztatów zaakceptowanych przez firmę leasingową. W L S dwadzieścia cztery wiemy, że optymalizacja przepływów finansowych motywuje wszystkich uczestników procesu do sprawnego i wydajnego współdziałania. Szybkie i efektywne działania L S dwadzieścia cztery powodują, że Twoi klienci są zawsze zadowoleni z Twoich usług. W L S dwadzieścia cztery organizujemy proces naprawy z troską o środowisko naturalne. L S dwadzieścia cztery realizuje pełen proces likwidacji szkód i zarządzania naprawami, zastępując istotne zasoby w firmie leasingowej. Wybierz L S dwadzieścia cztery i rozwijaj swoją firmę z nami.